Już wszyscy o tym gadają. No, że się Selena Gomez zaręczyła. Cały TikTok. Dzisiaj jest rocznica gaśnicy. To znaczy, to była ta słynna scena. Po prostu, jak sobie to wspominam, to po prostu ryknęłam śmiechem. I poczułam taką radość i taką wdzięczność Braunowi, że on po prostu wyjął tą gaśnicę. I <clears throat> to uwielbiam w mężczyznach. To taki, nie wiem, jak to powiedzieć, taka siła. <clears throat> Tak, ja postawię na swoim, ja tutaj, że się zaweźmie i po prostu to zrobi. Nie wiem, jak to nazwać. To jest determinacja, takie, no kobiety też to mają, nie? Ale jak to, no chyba taka determinacja, takie. I to też, wiecie, to nie było tak, że on nagle wszedł, nie wiedział, co tam się dzieje i zgasił im świecę. On dobrze wiedział, on już to obserwował od jakiegoś czasu. I <clears throat> Braun stwierdził, że dosyć, że on już na to nie może pozwolić, nie? Że to jest, że coś w nim pękło, że stwierdził, że nie wiem, może to było jeszcze bardziej takie z pompą i on stwierdził, nie, to już idzie, to już naprawdę jest coraz gorzej. On wiedział, on widział to wcześniej, widział i to nie było, z jednej strony to było spontaniczne, ale myślę, że właśnie coś w nim pękło i stwierdził, wziął tak siłę w sobie, zebrał, i ja to tak oceniam jako widz, zebrał i stwierdził, nie, ja nie mogę na to patrzeć. I to jest dokładnie to, o co chodzi, nie? W mężczyźnie, czyli taka chęć walki, chęć walki o sprawiedliwość, o dobro. To jest właśnie to, o co chodzi. No. I wtedy dla kogoś takiego nie jest ważne, co będzie się potem działo. On walczy o sprawiedliwość, on walczy o prawdę i wie, że będą jakieś tego konsekwencje, ale mimo wszystko dla niego ważniejsze jest to dobro, prawda, sprawiedliwość. I no jestem wdzięczna i pamiętam ten moment, jak się o tym dowiedziałam. Co? Co on zrobił? I tak nie mogłam w to uwierzyć. I sobie pomyślałam, świetnie, nie? Że super, że on to zrobił. I to potem też zrozumiałam ten kontekst, bo on opowiedział, co tam się działo. Ja zrozumiałam tak, że oni to nagrywali, to szło do TVN-u, prawda? Tak jak zwykle.
Oni odgrywali jakąś tam scenę, kręcili to. To wszystko było nagrywane, bo tam byli dziennikarze. I on wszedł im w tą szopkę. I oni by tam nie funkcjonowali w tym Sejmie, gdyby nie ta szopka medialna, gdyby nie ten teatr. Wierzcie mi, że bez mediów oni są nikim. Bez mediów, bez tych mediów proniemieckich, no bo to są proniemieckie, ja tam patrzyłam, oni mają też jakieś tam francuskie też, jakichś inwestorów z Francji, więc to nie, one nie mają <clears throat> polskich jakichś korzeni czy coś, te media. Nie, no one są po prostu zagraniczne, nie? No i one mają za zadanie dzielić Polaków. I myślę, że te wszystkie właśnie portale, wiecie, one wszystkie podają tą samą wiadomość jednocześnie. Tak samo te portale plotkarskie. Ja ludziom to pokazywałam, że to jest po prostu, <clears throat> że to jest, słuchajcie, no jedna banda, no. To jest po prostu hydra, która ma ileś tych głów i oni to powielają i wiecie, jak się coś powiela, no to staje się prawdą. No i to jest manipulowanie, manipulowanie społeczeństwem, tworzenie, kreowanie rzeczywistości, której nie ma. No i mają te swoje gwiazdy, tych swoich celebrytów, którzy się podpinają pod to. A skąd wiem, że się podpinają? No bo albo pracują dlatego, albo chodzą tam, prawda? Bo to z jednej strony, no tak, no coś tam się pokażesz, wypromujesz, ale z drugiej strony, jak idziesz tam, to też się pod tym, jakby bierzesz w tym udział, nie? No my to robimy dlatego, że jeżeli ktoś od naszych ludzi idzie tam, to dlatego, żeby po prostu przemówić do społeczeństwa, nie? Ze swoim, no bo one zdominowały te media po prostu, tą polską rzeczywistość i to jest jedyny sposób, żeby dotrzeć do Polaków, więc dlatego poszliśmy w to. Ale tak naprawdę to no, powinniśmy my Polacy stronić od tych mediów. Powinniśmy po prostu, wiecie, w tył zwrot i tworzyć swoje media. Tak się powinien prawdziwy Polak zachować, nie? Że nie kierować uwagi w tym kierunku, nie Nie promować ich i w ogóle. No i my jesteśmy tak jakby na tej drodze, prawda, do tego, <clears throat> że zaczęliśmy tworzyć te swoje media i ludzie dostali to natchnienie i rozwijają to. I tu chodzi media w takim szerokim znaczeniu, tak? Czyli może ktoś mieć natchnienie do tworzenia radia, może mieć ktoś natchnienie do tworzenia swojego kanału na YouTubie i nie wiem, mieć jakiś taki serwis informacyjny. Więc jak ja to obserwuję, to tego powstało jak grzyby po deszczu. Dlaczego? Dlatego, że właśnie odcięło się Polakom dostęp do tej prawdy. I wiecie, jak Polak po prostu się wkurzy, no to po prostu radzi sobie sam. I w tym jesteśmy świetni, że my potrafimy w bardzo złych czasach sobie świetnie radzić. Że jesteśmy w stanie, te trudne czasy nas budzą i jesteśmy w stanie się organizować, jednoczyć. I co jest naszym celem? Naszym celem jest przede wszystkim zjednoczenie się. Zjednoczenie się na mediach społecznościowych i w rzeczywistości i promowanie swoich ludzi. I słuchajcie, czyli podstawa to jedność, tak? Czyli jedność na mediach społecznościowych, jedność w tej przestrzeni internetowej, łączenie się razem, popieranie się wzajemnie, promowanie się wzajemne, to musimy zrobić. I wtedy no, idziemy do przodu, tak? <clears throat> I rozwijamy się. I tak jak Wam mówiłam, że to, co odbierze im władzę nad nami, to nasza wolność finansowa. Dlatego oni chcą całkowicie nam tą wolność finansową odebrać, rozumiecie? I jeżeli wyobraźcie sobie, ludzie potworzą jakieś swoje biznesy, wyjdą z systemu, już słychać, żołnierze odchodzą, policjanci odchodzą. I dobrze, że odchodzą, chodzi o to, żeby służyli ojczyźnie, a nie systemowi. I tak samo, czy nauczyciele, czy lekarze. Masz wybór, albo po prostu służyć systemowi przeciwko, wbrew swojemu sumieniu, albo no, godzisz się na to wszystko. No i ja dokonałam takiego wyboru jako nauczyciel, że zrezygnowałam z tego, dlatego że to, co widziałam, było niezgodne z tym, co wyznawałam. Kolejna sprawa, czyli jeżeli chodzi o jedność, to jest jedność ważna. No i bardzo ważne jest właśnie to tworzenie tych nowych mediów, wolnych mediów. I żeby każdy po prostu przedstawiał tą perspektywę prawdy. Promowanie naszej muzyki, promowanie kultury, promowanie artystów polskich, książek, filmów i wspieranie finansowo także, bo żeby te projekty powstały, no to potrzebne są na to pieniądze.